Ile zarabiają piłkarze w polskiej ekstraklasie? W ostatnich latach sytuacja polskiej ligi na mapie Europy jest coraz lepsza, a wynagrodzenie w porównaniu do podobnej klasy lig wypada naprawdę dobrze, co składa się na kontrakt piłkarza, między innymi premie i bonusy za występy, minuty w sezonie, bramki, asysty, sukcesy drużynowe, sukcesy indywidualne czy podpisanie kontraktu. Jednak główną podstawą wynagrodzenia piłkarza w Polsce jest stała pensja, a ta w przypadku piłkarzy regularnie występujących w składzie, ale nie gwiazd, wynosi od dwudziestu pięciu do czterdziestu tysięcy złotych brutto miesięcznie. Oczywiście szanse na większe pieniądze mogą mieć zawodnicy topowych klubów. Mowa tutaj oczywiście o Legii Warszawa i Lechu Poznań, których budżet jest ponad dwa razy większy niż jakiegokolwiek innego klubu w Ekstraklasie. A najlepszym tego przykładem jest fakt, że z dziesięciu najlepiej zarabiających zawodników naszej ligi, aż siedmiu z nich jest właśnie z tych dwóch zespołów. Najlepiej zarabiającym piłkarzem w Polsce jest napastnik Lecha Mikael Ishak, a jego wynagrodzenie wynosi ponad cztery miliony złotych rocznie, czyli około trzysta pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. A jeśli mowa o sporcie, to większość dyscyplin możesz obstawiać w ETOTO. Zarejestruj się i odbierz aż trzysta złotych FREEBETU. Szczegóły w komentarzu.